Dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie wszystkich gości, wszystkich rodziców, dziadków, wszystkich przyjaciół Prywatnej Szkoły Podstawowej numer sto czternaście. Witam również wyjątkową osobę, bez której nie byłoby nas tutaj dzisiaj, założycielkę naszej szkoły, panią Teresę Rosińską. Proszę. No. <laughs> Dziewczynki kroczą z kwiatami w podziękowaniu. To już dwudzieste siódme artystyczne zakończenie roku szkolnego. Tak, nasza wyjątkowa szkoła. Kolejny, kolejny rok minął zaskakująco szybko, tak jak szybko dorastają nasze dzieci. E, Jak Państwo wiecie, w naszej szkole bardzo mocno dbamy o rozwój artystyczny naszych uczniów, ale nie tylko. Każdego dnia wyjątkowi ludzie dbają o edukację, o wychowanie Państwa dzieci. Chciałabym zaprosić obecnych dzisiaj nauczycieli naszej szkoły na scenę. Zawsze się ukrywają, idą. <laughs> To oni. Proszę. I tak w tym roku stwierdziłam, że te wyjątkowe osoby, które Państwo widzicie na scenie, zdecydowanie zasłużyły na wyjątkowe świadectwo. Na świadectwo z czerwonym paskiem. Dlatego też poproszę Bruno i Lenka, wręczą świadectwa. A tak. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Cóż mamy? Oceny celujące, rzecz jasna. Mm, cierpliwość, podejście, empatia, wyrozumiałość, zaangażowanie. Możecie wręczać już te piękne dokumenty. <laughs> W tym roku nasi... <laughs> Tak, jeszcze raz wielkie brawa.
<laughs> W tym roku nasi uczniowie odnieśli sukcesy bardzo różne. Wymienię kilka z nich. Sukcesy w konkursie matematycznym Puchacz Piotr oraz Warszawskiej Olimpiadzie Języka Angielskiego. W konkursie Stołecznego Centrum Edukacji Kulturalnej Promocja Talentów dzieci z P S P sto czternaście otrzymały liczne wyróżnienia plastyczne. Zajęliśmy też drugie miejsce w szesnastym, a nawet osiemnastym Wojewódzkim Przeglądzie Twórczości Artystycznej Kulturomaniak dwa tysiące dwadzieścia cztery oraz otrzymaliśmy Grand Prix dwudziestego dziewiątego Mazowieckiego Przeglądu Teatrów Dzieci i Młodzieży imienia Piotra Grabowskiego. Maska dwa tysiące dwadzieścia cztery. To nie wszystko. Mamy też licznych laureatów w Olimpiadzie Wiedzy Archimedes plus Matematyka, aż piętnaście osób, oraz w ogólnopolskim dyktandzie Nie tylko dla mistrzów i ogólnopolskim konkursie logicznego myślenia. Dobrze, ale to nie wszystko. Mamy również finalistkę konkursu kuratoryjnego z języka polskiego, Urszulę Głąb, którą chciałabym zaprosić na scenę i wręczyć jej dokument potwierdzający ten wielki sukces. Chodź do nas, Ula. A, tu jest Ula. Gratuluję. Bardzo proszę. Proszę. Możesz sobie stanąć.
Brawa, brawa. Gratulacje.
No i idąc, mamy również laureata konkursu kuratoryjnego z języka angielskiego, Tymona Rogalskiego. Przybądź.
Brawo. O.
Tymonie, gratulacje najpierw.
Dobrze, muszę to zarejestrować.
Zaświadczenie, bardzo proszę, oraz kwiat. Bardzo proszę.
Tymon powinien jeszcze rzucić przemówienie.
Zostań, Tymonie, tutaj sobie z Ulą na scenie. Jeszcze jeden formalny element dzisiejszego spotkania i już oddaję scenę dzieciom. Złota Tarcza. Nagroda dyrektora przyznawana rokrocznie, wymyślona przez założyciela pana Wojciecha Rosińskiego. Nagroda dla wyjątkowych, znaczy wszyscy są wyjątkowi, ale dla osób, które mm, zapisują się w pewien inny sposób na kartach naszej szkoły, inny sposób. Och, nawet będzie dobrze, nie wiedziałam. W tym roku oczywiście zawsze zasięgam opinii tych państwa i tutaj nie ma nas wszystkich, co prawda, natomiast wszyscy jednomyślnie stwierdziliśmy, Że osobą, która nie tylko ma jedną z najwyższych średnich w naszej szkole, nie tylko zdobyła pierwsze miejsca w konkursach plastycznych organizowanych przez różne mm, instytucje, nie tylko w olimpiadzie mm, ogólnopolskiej z języka polskiego, w dyktandzie szkolnym, nie tylko pamięta od zawsze o naszej szkole, już jako mała osoba przychodziła robiąc plakaty, mówiąc o tym i ciesząc się naszą szkołą, tą pracą, którą ci wszyscy Państwo wykonują każdego dnia. Teraz chciałabym ogłosić, kto jest zwycięzcą, czy raczej kto otrzyma w tym roku Złotą Tarczę. Złotą Tarczę otrzyma Tymon Rogalski z klasy ósmej.
Brawo! No Tymon, śmiało i dumnie.
Chodź, chodź!
Śmiało i dumnie.
Ach, widzisz, Tymonie, wszystkiego najlepszego. Tymon kończy w tym roku naszą szkołę. Myślę, że to będzie też piękna pamiątka na te przyszłe lata, prawda?
Prawda, ja, ja, ja nie wiem, co czuć.
Szczęście, tylko szczęście, nic więcej, brawa.
No szczęście, szczęście, ale też takie zaskoczenie pozytywne.
No i o to chodziło, o to zaskoczenie.
Oddychaj, przede wszystkim oddychaj, Tymon.
Ja ze swojej strony e, oddaję już głos panu Bartkowi, ponieważ e, zaczniemy od e, teatru, później przeniesiemy się do krainy tańca, no a potem część druga.
Nie wciskaj się w kotarę.
Panie Bartoszu, proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Niezmiernie miło mi powitać w imieniu wszystkich pedagogów. Pani dyrektor już przywitała. Bardzo dziękujemy. Chciałbym, żebyście zauczestniczyli w inauguracji tego wieczoru. I teraz tak. Część artystyczna. Ja będę dawał takie krótkie zadania. Bardzo proszę moich kolegów o to, żeby kolegów, koleżanki, jeżeli będą się chciały włączyć, bo mają różne tutaj suknie, o to, żeby te oto wykonane przez pana Konrada gazetowe dekoracje rozsypać po całej scenie. Kolegów. Ale koleżanki to w zależności od chęci. <laughs> Tak, brawo. Państwa, proszę o taką czujność i uwagę. Dzieci pracują pieczołowicie, rozwijając swój warsztat, umiejętności, cały czas pobudzając swoją wrażliwość. I teraz sprawdzimy, jak to jest, ponieważ występ to nie tylko przygotowania całoroczne, ale również pewna doza improwizacji. Zobaczymy, jak z tym jest u was. Jeżeli takie ćwiczenie sobie zrobimy i razem z tym zachęcam również państwa do tego ćwiczenia. Jeżeli ja powiem tak, to wy odpowiecie nie. Zrobimy sobie taką próbę? Tak! Nie! Jeżeli ja powiem pies, to wy powiecie kot. Pies. Świetnie, na razie idzie nieźle. Chciałbym jeszcze trochę głośniej, bo tego też żądamy od naszej młodzieży. Pies nie! Kot, kot tak! Pies, pies nie, kot tak?
No, drodzy Państwo, oprócz czujności, e, tak, trzeba wykazać się u, taką uważnością. E, za chwilę balladyna. Mm, to są takie fragmenty, ja nie będę tutaj zbyt dużo opowiadał, e, dlatego że tam opis powstał. E, klasy będą pokazywały takie wyrywki, sceny i e, różnego rodzaju impresje. My się pokłonimy. Grono pedagogiczne, dziękujemy serdecznie. I ja będę potrzebował czasu, żeby dotrzeć do reżyserki. Odważnie, za kulisami jest szósta, siódma i ósma klasa. Bardzo proszę jeszcze raz o taki aplauz, który zachęci ich do szczerej i żywej realizacji tego, co zaplanowali. Pięknie, dziękuję bardzo!